Aplikacja social media.
Spotify!
Facebook!
Facebook. Ja byłem...
Instagram. Nie wiem, co powiedzieliście.
No ci w dwójkę Facebook powiedzieli.
No.
Nie, ja powiedział Spotify.
Socjal?
A socjal?
Europejska rzeka.
Dunaj!
Nie, Nil. Nil. Eee, Wisła.
Jeszcze dwa, jeszcze rzeka w Afryce gadacie.
Wisła.
No, on powiedział, no ej, za, za błędne odpowiedzi też bym wywalał.
Nie, Wisła.
Nie!
Nie!
No,
Nie za błędne nie wywalone.
No nie, to szybciej, nie.
no dobra, no to chuj. Ja myślę, że Paweł odpada, bo powiedział Nil, kuźwa.
Nara. Ale się poprawiłem na Wisłę jeszcze.
To na dół
A to tyś nic nie powiedział!
No nie, bo ja myślę...
A ja myślałem, że w dwójkę Nil powiedzieliście.
Ej, ja nic nie powiedziałem.
Sport zimowy.
Eee, biatlon.
Narty!
Biatlon.
Narty.
Narty nie ma! Co to jest
Narty, co to są
Skok
narty?
narty?
narciarski!
No to, to,
A co?
Co to jest narty?
to biatlon.
Biatlon.
To biatlon, tak, tak.
No w
No biatlon, dobrze.
No co to są
sumie narty to narty.
Co to narty?
narty?
Ale co ty powiedziałeś?
Sport.
Sport zimowy.
Sport.
Sporty zimowe.
No sport, że jedziesz na narciach.
Ale to
Przecież
No to nie jest
jest
to nie musi być
sport.
narciarstwo
olimpijski.
Narciarstwo.
alpejskie!
No.
Ale to nie musi...
Co to jest narty?
No.
Ale to nie musi być przecież olimpijski. Po prostu
Nie, narty nie ma
Nie, no ale
jedziesz na narty.
takiego sportu, nie ma takiego sportu narty.
to nie jest sport.
Nie ma takiego sportu narty.
Przecież wiadomo, o co chodzi.
Tak jest. Nie no, na nartach masz dwadzieścia różnych sportów.
Nie no.
Nie ma takiego